Darzbór wszystkim. Witam wszystkich w kolejnym odcinku Kaszubskich Łowów. W końcu się udało wyjechać w teren. Miałem teraz taki czas, troszkę podpoczywałem, pojechaliśmy na Mazury z rodziną. No i teraz w końcu mam ten czas, żeby pojechać w łowisko z wami. I co? Dziś będziemy, myślę, siedzieli albo na zwyżce, albo na ambonie, jeszcze nie wiem, bo jak jechałem tutaj na to łowisko, to widziałem, że stoi traktor z rozrzutnikiem, ale nie wiem, co on konkretnego robił, bo on stał tylko w miejscu i w jedno miejsce rozrzucał ten obornik, ale zobaczymy, mówię, bo tu jest też takie, tam jest fajnie, bo tam już są baloty zwinięte, widziałem, że baloty stoją na polu i to by była naprawdę fajna alternatywa dla liska, także. A tutaj niestety, co tu jest? Pszenica, pszenica, niestety, nie jedni by się cieszyli, bo pewnie by dziki przyszły, no ale to nie u nas. <laughs> Chociaż, no nie będę mówił, że nie, no może się zdarzyć, bo tutaj widziałem właśnie te dziki, co były w jednym z pierwszym odcinku, no pierwszy odcinek to był, tak. W pierwszym odcinku, co przyjechałem tutaj rano o tej godzinie tam trzeciej, coś tam z hakiem i tutaj były te lochy z tymi warchlakami. Także to jest właśnie to miejsce dokładnie za tą górką, jak ja stoję tutaj plecami do niej, to tam za tą górką właśnie był ten pierwszy odcinek jakby z tej zwyżki nagrywany, tam jest ta zwyżka. Dzisiaj będą takie ciekawostki, nowości, co się zdarzyło w tym miesiącu. Dużo się działo w tym miesiącu, naprawdę miałem okazję polować w fajnych łowiskach z fajnymi kolegami. Tak można powiedzieć, rozszerzyła się moja znajomość tutaj z ludźmi dookoła. Byłem też właśnie na tych Mazurach, też byłem w łowisku, bo ojciec jest tam członkiem koła tego, na Mazurach, w Bartoszycach dokładnie. I są fajne nagrania z łowiska, piękne byki, rogacze tam, no rogacze tam miałem takiego, jakiegoś tam miałem rogacza, ale to nie był żaden tam jakiś kosmiczny rogacz, ale byki jak na nasze, znaczy jak dla nich to są po prostu byki, ale jak dla mnie, jak ja tam pojechałem i zobaczyłem takie dwa duże, duże byki, jak dla mnie, no to zaparło dech w piersi normalnie. Są też plany, jakie będą następne właśnie filmiki, jest dużo planów. Też właśnie z tymi kolegami, których ostatnio poznałem. Są plany na następne filmiki i to już myślę, że do tego przejdziemy na ambonie. Bo może na ambonie. Wydaje mi się, że na ambonie, bo ten traktor coś ucichł, <laughs> także może będziemy w tą stronę szli. Niepokoją mnie tylko dzisiejsze chmury, bo są takie dosyć deszczowe. Pewnie przechodzimy do dalszej części odcinka i widzimy się na ambonie.
Zobaczcie, no ja nie wierzę w to. Nie wierzę w to, co widzę. Masakra. No, także witam na ambonie. <laughs> No, także taka spotkała mnie dzisiaj przyjemność. Kto by pomyślał. No, ale to tak jest, nie? Także, no. I co jeszcze ciekawe. Wsiadłem na ambonę. Zaraz wyciągnę aparat i nagram, jak to wygląda. Jest zbuchtowany. Jest zbuchtowany, ale podejrzewam, że wiem, co tutaj zbuchtowało. Bo chodzi tutaj locha. Właśnie co wspomniałem na początku tego filmiku i w pierwszym moim odcinku, co ja widziałem, wchodzą właściwie dwie lochy, nie locha, chodzą dwie lochy z warchakami i może być tak, że to są one. Ale zobaczymy. No, ja dziś mam tylko, teraz wam pokażę wszystko. Poluję dzisiaj ze sztucerem, takim, jeszcze nie załadowanym, dlatego przejdę do tego procesu. Tak. Ważna rzecz dla młodych myśliwych. Nie zapominajcie naprawdę tego, co uczą was na egzaminach. Czyli załadowania broni dopiero jak się jest w ambonie. Bo naprawdę są te urządzenia w różnych kondycjach i można się przejechać po prostu. Jeśli nie daj Boże będzie ktoś miał odbezpieczoną broń. No, to jest naprawdę czarny scenariusz, nie? Człowiek spada z tej drabiny plecami, broń jest w poziomie i może dojść do wystrzału, a wtedy wiadomo, kula leci naprawdę daleko. To nie jest 100 metrów, to nie jest 200 metrów, to nie jest 300 metrów. Ona naprawdę daleko leci, nie? Także lepiej, nie? Pamiętać o tym, to jest naprawdę szczegół, pamiętać i nic się nie powinno zdarzyć wtedy, bo jak się ma zdarzyć, jak będzie po prostu wasza komora pusta. Ktoś strzelił. Nie wiem, czy u sąsiadów, czy u nas. Ale strzelał płotek, także komuś już... Chociaż tak brzmiał jak pudło, ale taki głuchy był. A nie wiem, może się komuś coś udało. Ja się rozkładam. Teraz tak. Mam ze sobą aparat. Teraz aktualnie nagrywam z GoPro. Mam ze sobą aparat, lornetka, wszystko tu jest. Nawet wziąłem termowizję, ale noktowizję na broni nie mam. Znaczy nasadki nie mam na noktowizję. Tu jest wszystko, się wypakowuje po kolei i będziemy przechodzili do tematu, co mówiłem przy aucie, czyli te wszystkie nowości, które były w tym miesiącu i są dobrymi nowościami. Także przechodzimy do dalszego etapu.
No, także już jestem rozpakowany, już mam wszystko na sobie. Aparat i takie rzeczy sobie już wyciągnąłem. Musiałem jedno okno zamknąć, bo naprawdę wietrznie się zrobiło. I teraz tak, z tych nowości, o których mówiłem, to byłem u jednego kolegi na polowaniu. Bardzo fajny kolega i mają świetne łowisko. Świetne łowisko mają. Miałem przyjemność z nim upolować jego pierwszego rogacza. Także <laughs> ciekawe sytuacje były. No, były rogacze, były dziki, były lisy, wszystko co można było sobie wymarzyć w tej porze, w porze roku. Tak. I co jeszcze? Byłem na Mazurach. Na Mazurach byłem właśnie odpocząć i też popolować z tatą w jego kole. I też były świetne widoki, mam nagrania, wstawię wam to pod koniec tego odcinka, żebyście sobie mogli zobaczyć, co ja tam widziałem za piękne zwierzęta i jakie krajobrazy. To jest naprawdę, to jest coś innego niż te nasze Kaszuby, bo tam jest znacznie, no jest inny ten teren po prostu, to się tak patrzy, u nas wszędzie są góry, doliny, jakieś jeziora, a tam naprawdę jak wyjdziesz na jakąś górkę i jest widać naprawdę kilometry, no, pól w ogóle, mają bardzo dużo pól, rzepaku, pszenicy, coś takiego. Naprawdę jest tego masa tam. Dobrą ziemię mają w ogóle. Od tego zacznijmy. No i ten. Też tam popolowałem z nimi. Nawet było mi dane dostać odstrzał. Ale tego odstrzału nie wykorzystaliśmy. Nawet żaden z nas, co tam polował, czyli mój tata, ja, jego kolega. Nikomu z nas się nie udało niczego pozyskać, ale były oczywiście, były dziki, były lochy z warchakami, były jelenie, były następnego dnia też były dziki, rogacze pełno, saren. Także było tego zwierza. Nie ma co narzekać, naprawdę się naoglądałem i to jeszcze... A nie będę was zdradzał, przytrzymam was do końca odcinka, bo po prostu przewiniecie sobie i sobie zobaczycie, co tam ciekawego nagrałem. No i teraz tak. Rzeczy, które będą się działy w kanale w najbliższych W najbliższym czasie, nie będę mówił dniach, bo dniach to nie wiem, bo na przykład dzisiaj też jest taka pogoda, że myślałem, że nie da w ogóle mi wyjść w to łowisko. Znaczy nie da wyjść, wyjść zawsze można, tylko że no nie będzie to miało żadnego sensu, bo zaciągało się na straszny deszcz. Teraz jakoś ta pogoda się wynormowała, ale chyba zaczynam mrzawić i chyba wykrakałem <laughs> właśnie. Chyba wykrakałem właśnie. No nic, ale do czego zmierzam? No z tym czasem jest tak, że teraz ta pogoda jest w kratkę. Sami wiecie pewnie. Dziś jest, który dziś jest? Tu, mam nowy zegarek i nie wiem gdzie spojrzeć. Dziś jest, nie chcę was skłamać, wiecie, 3 lipca. Dziś jest 3 lipca i ta pogoda jest taka w kratę. W większości czasu to pada, albo pada, potem grzeje, potem pada, potem grzeje i tak w kółko Macieju i człowiek nie wie, co ma robić i do czego zmierzam. Jedna rzecz, która będzie na kanale, to będzie wspaniałe polowanie, na które z kolegą się ugadaliśmy i mam nadzieję, że będzie świetnie wyjdzie. Świetnie wyjdzie to polowanie. Nie będę wam zdradzał na co i w jaki sposób, ale zobaczycie na pewno. I co jeszcze? I będzie budowa. Będzie budowa urządzenia łowieckiego. Też was nie zdradzę, będę was tak trzymał w napięciu, a co? Ale fajne urządzenie. To nie jest tak, że też na przykład, bo u nas w łowisku jest naprawdę sporo tych zwyżek. Sporo zwyżek, no może przesadzam, no ale są te urządzenia gdzieś tam, można sobie usiąść, ale takiego typu urządzenia właśnie, które mi przyjdzie budować, to tak szczerze to nie pamiętam, albo to są jakieś nieliczne, które tam gdzieś już kiedyś na lesie stały i już teraz pewnie to dawno spróchniały. Ale właśnie to, co będę budował, jest takim odświeżoną wersją już tam dopracowaną, także będzie naprawdę fajny filmik, bo też tak pierwszy odcinek nagrywałem, to mówiłem, że będzie budowa ambony, że będzie krok po kroku, a wyszło tak, że czas nie pozwolił też do końca, też stres był, wszystko takie, wszystko się złączyło do jednego, jeszcze wtedy coś mi wyskoczyło jednego i nie było to tak, jak chciałem, ale obiecuję, że teraz jak zajmę się tym właśnie tą budową, to będzie krok po kroku i choćbym to sklejał z całego tygodnia, to wam to skleję i będziecie mi krok po kroku, jak się to buduje. Także zobaczymy, wiecie co, ja nie wiem, czy Spróbować zawabić. To jest fajna godzina. A spróbuję, wiecie. Tylko teraz z ambonami jest tak, ja nie wiem, czy to jest konieczne, czy niekonieczne, ale ja wiem, jak ja na przykład teraz siedzę tutaj w tej ambonie. Jak ja do was mówię, to już w tej ambonie się dźwięk, no jest takie echo, nie? I teraz na przykład jak ja wabię jakimkolwiek wabikiem, staram się wychylać poza obrys ambony, żeby nie było właśnie tego echa, wiecie? Czekajcie, bo tam coś mi służy. Jakoś sobie czapkę odwrócę, bo to mi zawsze przeszkadza. Będziemy wabić. Spróbuję w to okno i zobaczymy, co z tego wyjdzie. No. Także dajcie. A właśnie, dajcie znać w komentarzach, ile z was osób wabi. Albo próbuje wabić, bo <laughs> ja nie mówię, że... Ja uważam na przykład, że polowanie na lisa bez wabika, no to jest tak ciężko, nie? Da się cmokać tymi ustami, ale jeśli chodzi o dalszy dystans, to czasem jest problem takiego, jak jest trochę wietrznie. Mówię, że jakby na przykład była pogoda taka, wiecie, idealna, że nie wieje i tak dalej, to nie, to spoko, nie? To się da przywabić tego lisa samym cmokaniem ust. To było w ostatnim odcinku, szóstym, też pokazane, że da się, ten lis tam był na odległości 80 metrów i tam chyba podszedł tak na 40, coś takiego. I normalnie to słyszał i nie było z tym problemu najmniejszego, nie? Ale jeśli chodzi na przykład, jak jest tak wietrzna pogoda, to już mam raz też widziane, że po prostu <laughs> albo jest tak, że one słyszą, ale po prostu się tym nie kierują, albo nie słyszą po prostu przez ten wiatr. Także na ten moment myślę, że skończymy ten cały monolog i ja wam teraz wstawię tutaj właśnie filmiki z tych polowań na Mazurach. Polowań, z obserwacji bardziej, bo to nie jest no, polowanie, polowanie.
Wstawię wam te filmiki i sami ocenicie. Naprawdę, ja byłem zdumiony, bo u nas takich rzeczy naprawdę rzadko się widzi takie rzeczy. To co? No ja wam życzę miłego oglądania, nic więcej wam nie mogę teraz zaoferować. Posiedzę tutaj jeszcze chwilę. I jeśli coś wyjdzie, jeśli do czegoś dojdzie, to na pewno zobaczycie to w następnej części tego filmiku. Także miłego oglądania.